Na całej połaci śnieg, przynajmniej na południu i wschodzie.
Atak zimy na południu kraju. W Małopolsce i na Podkarpaciu panują trudne warunki na drogach i w wielu miejscach brakuje prądu. Z powodu intensywnych śnieżyc strażacy podejmują setki interwencji.
Śnieg po kolana, ręce pełne roboty.
Dawno takiego śniegu nie było. Przez, to znaczy śniegi były, ale nie przez dwa dni. Przez dwa dni myślę, że tak do pięćdziesięciu centymetrów na pewno spadło.
Linie energetyczne na Podkarpaciu nie wytrzymały.
No prądu nam zabrało o godzinie trzeciej w nocy. Tak, bo tośmy zauważyli. No i na razie nie ma prądu po prostu.
Na drogach zrobiło się ślisko i niebezpiecznie, zwłaszcza nad ranem. W ciągu dnia wiele tras, w tym Zakopiankę, udało się oczyścić. Jak służby drogowe, tak i strażacy w akcji.
Usuwanie nawisów śnieżnych, usuwanie złamanych drzew oraz inne działania.
W Tatrach szlaki pełne turystów, ale warunki trudne.
Zima na całego, yy, ogłoszony drugi stopień zagrożenia lawinowego.
A jutro też jeszcze popruszy. Jedni się cieszą, inni interweniują. Atak zimy w całym kraju.
No więc właśnie, zima w listopadzie w pełni, a wraz z nią powalone drzewa i uszkodzone linie energetyczne i oczywiście trudne warunki na drogach. Pracowity weekend mają za sobą strażacy, interweniowali blisko trzy tysiące razy.
Tak było w wielu miejscach kraju. Ale oprócz pięknych widoków było też sporo pracy. Najwięcej mieli strażacy z Podkarpacia i Małopolski.
Zmagamy się z połamanymi drzewami, gałęziami, głównie przez duży opad mokrego śniegu, który po prostu obciąża te drzewa.
Na Podkarpaciu bez prądu było ponad sto tysięcy odbiorców.
Wczoraj wieczorem była, dzisiaj rano wstaję. Ciemno.
Trudne warunki również w górach. Obowiązuje drugi stopień zagrożenia lawinowego.
Przy dodatkowym obciążeniu na stromych stokach możemy uruchomić lawinę takich średnich rozmiarów.
Na południu i południowym wschodzie przewidywane są zawieje i zamiecie śnieżne.
Dzisiaj spodziewamy się nawet temperatury do minus ośmiu stopni, także spodziewamy się zarówno silnych zamgleń i mgieł osadzających szadź, do tego oblodzenia nawierzchni dróg i chodników.
Uwaga! Na drogach nadal będzie ślisko.
Teraz zerkniemy na krajowe stadiony, gdzie w niespecjalnych warunkach atmosferycznych rozgrywana jest szesnasta kolejka Ekstraklasy. Broniący tytułu Lech Poznań pokonał Radomiak Radom cztery do jednego. Natomiast w Białymstoku wygrała po prostu zima.
Spotkanie Jagiellonii z G K S-em Katowice odwołano z powodu intensywnych opadów śniegu.